Witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii Tylko Magia. Dzisiaj przedstawię kolejny fajny efekt. Zapraszam. Dobra, na początku dam Ci jedną kartę. Zapamiętaj ją. Moja będzie druga. Będzie to as serce. Położę go tutaj odwróconego. Patrz uważnie, będę mieszał te karty. Dobra, teraz wezmę tego drugiego i położę go tutaj. Patrz uważnie, gdzie jest który as. Okej. Powiedz mi teraz, gdzie jest który as. Tu jest dzwonek, tu jest serce? Czy tu jest serce, tu jest dzwonek? No ja nie wiem, bo się zagubiłem, ale wiem na pewno, że nie wygrałbyś tego zakładu, ponieważ tu są dwie damy. Mam nadzieję, że trik wam się spodobał. Jeśli tak, nie zapomnijcie zostawić suba i łapkę w górę. Do usłyszenia kolejnym razem. Cześć.